Krótko, jeżeli nie zepsułem Ci dzisiejszego wieczoru tym shortem, zostaw łapkę w górę. Dziękuję. Witam w Ham Radio Short numer cztery. Dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami o aktywności terenowej, czyli o radiu w plecaku. Na świecie i w Polsce jest wiele programów, które popularyzują taką formę aktywności. Z popularniejszych to jest Flora Fauna, program P G A, w którym aktywuje się gminy i powiaty, program, w którym aktywuje się zamki i program Park on the Air. Park on the Air jest to program, w którym aktywuje się różnego rodzaju obiekty przyrodnicze. Te programy mają na celu przede wszystkim właśnie aktywność fizyczną, doskonalenie umiejętności pracy poza stałą infrastrukturą domową oraz popularyzację lokalnej przyrody. Dzisiaj chciałem się chwilę dłużej zatrzymać na programie POTA. Powstał w dwa tysiące siedemnastym roku w Stanach Zjednoczonych. Jest to program, który także funkcjonuje w Polsce, a można w nim funkcjonować na dwa sposoby. Jeden z nich to jest aktywator, a drugi to łowca. Strona, którą widzicie, jest główną stroną programu Parks on the Air. Jest jeszcze jedna strona, o której za chwilę powiem. Co trzeba zrobić, aby rozpocząć przygodę w tym programie? Operacja jest bardzo prosta. Wystarczy założyć konto, przeczytać regulamin i obowiązujące zasady, które są naprawdę uproszczone do minimum, udać się do parku, e, zrobić minimum dziesięć łączności, zalogować to, wrócić i wysłać log. Wysłać log jest bardzo ważną czynnością, bo bez tego wasz udział w tym programie nie funkcjonuje, czyli nie pozyskacie punktów ani wy, ani nie rozdacie im tym, którzy zrobili z wami łączności. Takim podstawowym miejscem, w którym będziesz obracał się w programie, jest aplikacja, którą znajdziesz pod adresem pota kropka app. Tutaj też zakładasz konto w programie POTA. Zanim to zrobisz, zalecam przeczytanie regulaminu i zasad. Regulaminy znajdziesz, klikając na trzy poziome paski, uruchamiając panel nawigacji na dole tego panelu. Wydaje się, że tych dokumentów jest sporo, nie martw się, część z nich to są poradniki wideo, różnego rodzaju supporty, które są oczywiście do wykorzystania, ale nie na początku. W przeglądarce Chrome możesz łatwo przetłumaczyć stronę na język polski, jeżeli łatwiej Ci będzie to czytać. I to, co zalecam, masz od razu na pierwszej stronie: pierwsze kroki dla łowców, myśliwych i pierwsze kroki dla aktywatorów. To jest to, co powinieneś wiedzieć na początku. W dalszej kolejności, jeżeli zechcesz wyspecjalizować się na przykład w aktywacjach telegrafią, masz przewodnik dla telegrafistów, a także przewodnik dla osób, które chcą aktywować trybami cyfrowymi.
Rejestracja w programie jest banalnie prosta. Po prawej stronie czarny guzik. Formularz składa się z dwóch pól, e-mail i hasło. Możesz skorzystać z opcji zalogowania się przez trzy serwisy. W momencie, kiedy logujesz się przez e-mail, hasło, potwierdzasz rejestrację w mailu i sprawa jest zakończona. Przejdę teraz do krótkiego omówienia funkcji aktywatora. Aktywator udaje się do parku. Listę parku znajdziesz w tym miejscu. Możesz ją wylistować jako listę lub jako punkty na mapie. Mapa jest o tyle fajna, że przy pierwszym uruchomieniu prosi Cię o podanie lokalizacji i listuje już Twoje położenie, a obok niego wszystkie obiekty, które możesz aktywować. Fajne w tym jest to, że po kliknięciu widzisz wszystkie dane danego obiektu, po więcej szczegółów możesz zobaczyć, kto go aktywował, kiedy, ile zrobił łączności i tak dalej. Zasadą aktywacji obiektu jest to, żeby znajdować się wewnątrz tego obiektu, czyli jak jedziemy do parku, nie możemy stać na jego obrzeżach, tylko musimy być wewnątrz. Jak widzicie w tych kropkach, przy tych kropkach nie ma zaznaczonych obszarów i koledzy, którzy zajmują się też POTą już trochę dłużej, sugerują, żeby zrobić to na geoportalu. W odcinku technicznym, który powstanie niedługo, pokażę, w jaki sposób znaleźć obrysy parków na geoportalu. W momencie, kiedy znajdziemy sobie już jakąś trasę do pokonania, na przykład do zrobienia tych trzech parków, jedziemy do nich i w każdym z nich, aby go aktywować, musimy wykonać co najmniej dziesięć łączności. Te łączności mogą być mieszane, w sensie takim, że część może być na przykład na U K F-ie, część może być na jednym paśmie, część na drugim i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, aby sumaryczna ich liczba wynosiła minimum dziesięć. Co może Ci pomóc w tym wszystkim? Pomóc Ci może zapowiedź, którą możesz zrobić tutaj, czyli dodać aktywację i tutaj możesz zapowiedzieć z wyprzedzeniem, w którym dniu i jakie parki i na jakich częstotliwościach będziesz aktywował. Na pewno pomoże Ci, kiedy będziesz wołał po angielsku, czyli C Q POTA, C Q POTA, swój znak. Dzięki temu aktywatorzy, łowcy z Europy i ze świata będą szybciej mogli odkryć, że aktywujesz park. Udajesz się do tego parku, logujesz łączności. Aktywator ma obowiązek logowania wszystkich łączności. Do tego wykorzystujesz dowolny logbook, który, który Ci się spodoba. Przykładem takiego logbooka dedykowanego do tego programu jest H A M R S. Jest to tylko przykład, o tyle ułatwiający życie, że jest zrobiony jakby pod ten program i ma tutaj odpowiednie pola, które łatwo wypełnisz, a potem w sposób prosty wyeksportujesz plik z logami, które, który trzeba wgrać do programu.
Inne programy oczywiście też obsługują ten eksport, natomiast w niektórych momentach musisz tam troszeczkę się pogimnastykować, żeby dobrze wpisać dane. Ale to o to już możesz popytać doświadczonych kolegów, którzy są na grupie POTA Polska na Facebooku, na pewno odpowiedzą na tak techniczne pytania. Czyli aktywator w momencie, kiedy zrobi swoją aktywację, wraca do domu i najlepiej od razu wgrywa logi. Robisz to w tej aplikacji pota kropka app w linku do uploadu logów. Procedura jest prosta, klikasz, wgrywasz plik wyeksportowany z logbooku i wysyłasz. Łowcy nie muszą logować swoich łączności. Teraz przejdę do łowców. Oczywiście dobrą praktyką jest logowanie wszelkich łączności, ale jeżeli nie lubisz tego robić, to nie musisz. W momencie, kiedy uruchomisz konto na tym portalu, w zakładce łowcy znajdziesz wszystkie łączności, które zrobiłeś z aktywatorami. I tutaj również możesz zbierać sobie punkty w profilu swoim, będziesz mógł obserwować, jakie dyplomy ci przysługują za poszczególne progi, które przekroczysz i, i tak dalej, i tak dalej. O tym sobie możesz już tutaj doczytać. W zasadzie to jest wszystko, co dzisiaj chciałem powiedzieć w tym szorcie. Jest to już taki pakiet, który wystarczy, abyś spakował plecak, wziął radio i ruszył aktywować swój pierwszy obiekt, albo przynajmniej miał solidne podstawy, żeby pogłębić wiedzę dalej. Jak wspomniałem, niedługo odcinek techniczny, kiedy omówię trochę więcej takich rzeczy jak logbooki i geoportal. Do usłyszenia, dziękuję za obejrzenie.